Więc y, odpowiedź, y, dlaczego nam obiecywano dwie inwestycje, y, a tylko jest jedna, więc ja chcę powiedzieć, nikt nie obiecywał dwóch inwestycji. Myśmy tylko informowali państwa radnych, że miasto złożyło dwa projekty do programu Rozwój Polski Wschodniej. Jeden projekt na budowę obwodnicy północnej jeszcze w roku dwa tysiące szóstym i w roku dwa tysiące dziesiątym złożyliśmy drugi projekt na przebudowę i rozbudowę dróg wojewódzkich osiemset pięćdziesiąt osiem i osiemset trzydzieści pięć. Informowałem, czy ja, czy pan burmistrz Rosłan, że te dwa projekty są na liście projektów rezerwowych. Różne były koleje tej listy indykatywnej. Ileś projektów w tym przeciągu czasu od roku dwa tysiące siódmego do sierpnia bieżącego roku wypadło, a na liście pozostało jako projekty, pozostało jako projekty rezerwowe dziesięć, w tym dwa z naszego miasta, to jest obwodnica i ulica. Dofinansowanie w tym programie jest do osiemdziesięciu pięciu procent wydatków kwalifikowalnych. Powtarzam, do osiemdziesięciu pięciu procent wydatków kwalifikowalnych. I teraz, gdy pojawiły się w programie wolne środki, bo część zadań nie jest realizowana, szczególnie przez Generalną Dyrekcję Budowy Dróg Krajowych i Autostrad, jak również przez niektóre samorządy, więc ta pula środków, która się pojawiła w sierpniu, została rozdysponowana, jak na razie jest to propozycja, dla nie, mówię odpowiedzialnie, dla niektórych z tych dziesięciu projektów, czy dla niektórych samorządów tylko, czy dla niektórych beneficjentów. I my jako miasto otrzymaliśmy pro-, propozycję, aby spośród dwóch naszych projektów wskazać jeden, na który nam najbardziej, na którym nam najbardziej zależy, z możliwością dofinansowania siedemdziesiąt procent wydatków kwalifikowalnych. I z taką zasadą, która obowiązuje w tym programie, że jeśli otrzymamy dofinansowanie siedemdziesiąt procent, zaokrąglam kwotę projektu czterdzieści milionów, to jest dwadzieścia osiem milionów złotych, gdy otrzymamy taką kwotę dofinansowania, to niezależnie od tego, jaka będzie wartość zadania po przetargu, a liczę, że te wartości zawsze spadają, kwota dwudziestu ośmiu milionów złotych pozostanie nadal kwotą, y, aktualną. A dlaczego? Bo nam obiecywano, nikt nie obiecywał, bo w programie jest zapisane do osiemdziesięciu pięciu procent kosztów kwalifikowanych. Ja zaraz posłużę się informacją, bo niektóre projekty już mają podpisaną umowę na dofinansowanie i tam już jest pokazane, ile wynosi y, kwota czy procent dofinansowania. Przykładowo mam te dane zebrane ze stron internetowych Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, czyli są to dane miarodajne, nie że na zasadzie, że ktoś słyszał. Dofinansowanie obwodnicy Hrubieszowa procentowe siedemdziesiąt sześć procent. Obwodnica Frampola, bardzo bliska, dofinansowanie czterdzieści trzy procent wydatków kwalifikowanych. Budowa obwodnicy północnej Jędrzejowa, Świętokrzyskie, dofinansowanie trzydzieści dziewięć procent. Budowa obwodnicy Olecka osiemdziesiąt procent. Budowa obwodnicy Ełku osiemdziesiąt procent. Budowa obwodnicy Jarosławia, Podkarpacie, czterdzieści jeden procent. Dofinansowanie projektu miasta Lublin, drogi dojazdowe do obwodnicy, dofinansowanie czterdzieści dziewięć procent. Gmina Miejska Przemyśl, dofinansowanie do obwodnicy Przemyśla siedemdziesiąt pięć procent. Gmina Tarnobrzeg, modernizacja drogi wojewódzkiej, dofinansowanie czterdzieści cztery procent. Świętokrzyski Zarząd Dróg, budowa obwodnicy Końskich, dofinansowanie siedemdziesiąt dziewięć procent. Świętokrzyski Zarząd Dróg również, droga wojewódzka Chmielnik-Osiek, dofinansowanie pięćdziesiąt procent. Budowa drogi wojewódzkiej na odcinku Mielec-Kolbuszowa, dofinansowanie pięćdziesiąt siedem procent. Także tak przedstawia się dofinansowanie projektów w programie Rozwój Polski Wschodniej. I chciałoby się naprawdę mieć dofinansowanie maksymalne, ale uważam, że tą propozycję niższego dofinansowania też należy przyjąć. Czy miasto czyni starania? Tak, miasto czyni starania. Tutaj w tej sprawie. Pomaga nam i marszałek województwa, i pani wojewoda Tokarska. Na najbliższy poniedziałek jestem umówiony w Ministerstwie Rozwoju, pani minister Wendel z panem posłem Żmijanem. Nie wiem, czy nam się uda coś wytargować, wynegocjować, ale chcę powiedzieć, że jeśli wskazaliśmy, bo wskazaliśmy jeden, do wyboru jeden z projektów, drugi projekt, czyli obwodnica północna w Biłgoraju, nadal pozostaje na liście projektów rezerwowych. I jest taka gwarancja ministerstwa, że jeśli Pojawią się wolne środki, również nasz projekt będzie rozpatrywany przy otrzymaniu dofinansowania, ale proszę nie mówić, że ja obiecałem, że on otrzyma dofinansowanie. Będzie brany pod uwagę. I także, a czynimy wszystko, żeby to dofinansowanie było dla naszego projektu drugiego też przyznane. Dziękuję.